Hejczka kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Ja chciałam dzisiaj z Wami porozmawiać na temat złych myśli, takiego złego przeczucia, natrętnych myśli, które do nas wracają, strachu przed przyszłością. Ja y, nagrywam ten film, ponieważ właśnie chyba dwa, dwa ostatnie vlogi, yy, dwa vlogi temu yy, mówiłam Wam, że takie myśli do mnie przychodzą. One są związane z moją chorobą, ze stanem zdrowia, z tym, czy choroba nie wróci, czy nie będę miała przerzutów, jak będzie wyglądać moja przyszłość. E, wiecie, tych, tych, tych strachów, tych złych myśli jest bardzo dużo i dostałam też dużo pytań, nawet prywatnie na skrzynkę, jak ja sobie radzę z tymi myślami, czy ja sobie w ogóle radzę z tymi myślami, że też macie takie problemy, że to nie chodzi tylko o stan zdrowia, ale martwicie się o swoje dzieci, martwicie się o stabilność finansową, martwicie się o spłacanie kredytu, o małżeństwo, jakieś tam relacje rodzinne i mimo tego, że jest mnóstwo, wiecie, takich pięknych haseł, czy tam cytatów, aforyzmów, że żyj chwilą, nie wybiegaj, nie wracaj do przeszłości, nie wybiegaj w przyszłość, to jest oczywiście bardzo fajne i jakby bardzo mądre, natomiast mało trafia tutaj do głowy naszej, więc ja Wam powiem, co ja uważam, jak ja sobie radzę i myślę, że to, co powiem, może wielu z Was pomóc, więc posłuchajcie do końca, postaram się krótko i na temat, aczkolwiek to będzie sposób naprawdę bardzo, bardzo banalny, więc nie oczekujcie tutaj, wiecie, jakichś, nie wiem, cudów. Jest tak, słuchajcie, że większość z nas, większość z nas, dziewięćdziesiąt procent z nas ma tak zwane myśli pierwotne, myśli takie pierwsze, które pojawiają się w głowie, myśli, które są bardzo często złe, destrukcyjne, nie oparte na żadnych faktach, a wynikają raczej i przede wszystkim myślę, że ewoluowały w naszej głowie, rozwijały się poprzez to, kto nas wychowywał, gdzie się wychowywaliśmy, w jakim miejscu, rodzinie, w kulturze, religii, kto miał na nas wpływ, kiedy dorastaliśmy, dojrzewaliśmy. I to są takie myśli bardzo często złe i oceniające, które się po prostu w głowie pojawiają, czyli widzimy kogoś, kto nie mieści się w naszych standardach, przynajmniej tych standardach, które mieliśmy w dzieciństwie i w wieku młodzieńczym. I ta pierwsza myśl jest bardzo oceniająca. Na przykład widzę osobę, która jest bardzo dużych kształtów, korpulentnych na przykład i jest w ścisłych, w bardzo obcisłych spodenkach, króciutkich. Pierwsza myśl jest taka, jak ona się mogła tak ubrać, przecież te spodenki w ogóle nie pasują do jej figury i do jej tuszy, tak? Widzę mężczyznę, który na przykład ma obcisłe mm, e, ciuchy, wiotkość nadgarstków i sobie myślę, na pewno jest gejem i tak dalej. No tych myśli jest, słuchajcie, bardzo e, dużo i my często przecież bardzo, e, my bardzo też często oceniamy na podstawie no, takiego pierwszego y, wglądu w tego człowieka, czyli na podstawie y, właśnie to, jak wygląda, jak się ubiera, oceniamy, jakim może być człowiekiem, y, czyli te, wiecie, ten kontakt pierwszy jest, dlatego się mówi, że kontakt pierwszy z drugim człowiekiem jest bardzo ważny, bardzo istotny, jak idziemy na rozmowę, na przykład do pracy, no to musimy wyglądać dobrze, Musimy być ubrani odpowiednio, bo <laughs> mamy o wiele większe szanse niż ktoś na przykład przyjdzie w dresach na rozmowę kwalifikacyjną. Ale teraz, żeby nie zbaczając. I to są te pierwsze myśli, które są u każdego z nas. I teraz mm, ludzie dzielą się na dwie grupy. Na tą grupę, która zostanie przy tej myśli pierwotnej i uzna ją za, e, za tą myśl, która jest dobra, która jest prawidłowa i jakby tutaj niezaprzeczalna. E, I uzna, że skoro ta pierwsza myśl jest, że ta osoba jest na pewno wredna, bo jest tak i tak ubrana, albo ta osoba, e, no nie wiem, e, nie dba o siebie, bo wygląda, bo spotkałam ją na mieście i wygląda właśnie w ten określony sposób i ja z tą myślą zostanę, to ta myśl będzie kreować mnie i będzie tworzyć taki obraz mojej osoby i oglądu i poglądu na cały świat, jak ta pierwsza myśl. Jest też druga grupa ludzi, która ma nad tym wpływ i to jest bardzo proste. Czyli w momencie, kiedy pojawia się ta pierwsza myśl oceniająca, ta pierwsza myśl, która bardzo często jest niepodparta żadnymi faktami, yy, i ja tą myśl wyłapuję, że ona w mojej głowie się pojawia, czyli na przykład myśl taka, że yy, na przykład yy, co będzie, jak stracę pracę? Jak stracę pracę? Co będzie, jak stracę pracę? Co ja zrobię, jak ja mam do spłacania kredyt? Myśl niepodparta faktami, bo dlaczego miałbyś tą pracę stracić? Jaki jest powód tego, że ktoś Cię zwolni z pracy? Możesz oczywiście sobie myśleć, że będzie kryzys gospodarczy, zamkną Twoją firmę i tak dalej, ale nie wiesz tego, więc nie ma, nie ma ta myśl podparta, nie jest żadnymi faktami. Następna myśl jest taka, jak będzie, jak to będzie, jutro mam wystąpienie, przyjdzie cały zakład, będą mnie słuchać, ja będę o czymś opowiadać, jak nie dam rady, jak będę się jąkać, jak zrobię się czerwona, jak ktoś mi zada pytanie, na które nie będę znała odpowiedzi, to co ja zrobię, będę pośmiewiskiem i tak dalej, i tak dalej. I to są te myśli, które są pierwsze, które się pojawiają i które musimy wypuścić, czyli taka myśl, która jest niepodparta faktami, czyli właśnie taka, że będę miała jakieś wystąpienie i wszyscy się będą ze mnie śmiać, czyli myśl niepodparta faktami, ponieważ ja idę przygotowana, ponieważ ja siedziałam długo nad tą prezentacją, ponieważ mówię o temacie, na którym się znam, ponieważ nawet jak nie będę wiedziała odpowiedzi na któreś z tych pytań, to powiem, że po prostu chcę się jeszcze zastanowić, że pytanie jest bardzo ciekawe, że dziękujesz za to pytanie i że na pewno wrócimy do tego w najbliższym czasie. Nic się nie stanie, jak nie będziesz na coś wiedziała nawet odpowiedzi. Ale masz w głowie myśli, że na pewno wszyscy będą się śmiali z Ciebie i nie wiadomo, co tam się będzie działo, więc tą myśl wkładasz do jakiejś bańki, słuchajcie, do bańki, do balonu, co chcesz, w głowie, robicie to, ale autentycznie, wyobrażacie sobie, że to jest ta myśl i tą myśl wkładamy do jakiegoś balonu i balonu, balona, balonu, no. Wkładamy i wypuszczamy, wypuszczamy, ona odfruwa od nas, ona od nas odchodzą i robią miejsce na nowe myśli, na myśli, na które my mamy wpływ, które kreujemy, które są oparte na emocjach, które są oparte na empatii, które mają nas podbudować, które mają dać nam siłę, które mają nas zmotywować. Czyli ta myśl, że na pewno nie dam rady, na tym wystąpieniu publicznym, zamieniamy na myśl: na pewno sobie poradzę, przecież się przygotowuję, przecież jestem wykształcona w tym kierunku, przecież spędziłam dużo miesięcy w tym temacie, na tym temacie, badając ten temat. I to jest myśl, którą zostawiacie w swojej głowie. Tak samo, jeżeli widzicie kogoś i oceniacie, prawda, to zamiast tą myśl oceniającą wypuszczamy ją w powietrze i robimy to autentycznie, tak w swojej głowie, a zastępujemy tą myśl taką myślą opartą na emocjach, na uczuciach, na empatii, na, na czymś, co jest w środku w nas dobre, ciepłe, czyli to jest całkowicie inny człowiek, on ma prawo ubierać się tak, jak chce, ważne, żeby się dobrze w tym czuł, ważne, żeby on był szczęśliwy, bo to nie ja chodzę w tych ciuchach, tylko ta osoba i koniec. I to my zostawiamy, słuchajcie, robimy to tak, to jest proste i robimy to na takim, wiecie, na takim poziomie bardzo świadomym. Tak samo jest z chorobą, Nie ma, nie mam żadnych faktów, że będę miała, nie mam żadnego potwierdzenia w tym, że będę miała przerzuty, że choroba wróci, bo wiele osób chorowało i od paru, parunastu lat nie chorują, a bardzo często umierają na całkowicie coś innego niż nowotwór. W związku z czym wypuszczam tą złą myśl i robię to zawsze w głowie, wypuszczam sobie te choroby, przerzuty, te po prostu obrazy na rezonansie, gdzie widzę po prostu jakieś nacieki, jakieś przerzuty i wkładam sobie do głowy, jestem zdrowa, dobrze się czuję, ostatnie badania wyszły dobrze, nic mnie nie boli, jestem szczęśliwa, moje ciało jest szczęśliwe, moje ciało jest zdrowe, moje ciało jest promienne, mam dwie ręce, mam dwie nogi, mam serce pełne miłości, mam głowę, która po prostu funkcjonuje, działa, myśli, jest wszystko dobrze, uspokój się. I tak ze sobą rozmawiam. I uwierzcie mi, że i dlatego Wam powiedziałam, że to nie jest nic odkrywczego, że teraz Wam powiem nie wiadomo co, ale spróbujcie to zrobić. Każdą swoją złą myśl zamieńcie na dobrą, opartą na miłości, właśnie na empatii, na takim zrozumieniu do drugiego człowieka, nawet jeżeli po prostu jest to sytuacja, która Was mega denerwuje, czyli na przykład jesteście w tym urzędzie, zawsze się mówi w tym urzędzie i tam jest ta pani, która jest po prostu niedobra, niemiła i wychodzicie z tego urzędu i Wam się chce przeklinać i w ogóle sobie pomyślcie, że wypuśćcie tą myśl, wypuśćcie tą myśl, że ta wredna baba po prostu specjalnie się na was wzięła i specjalnie taka była, tylko wpuśćcie inną myśl, że być może ma wielkie problemy, być może ma, nie wiem, yy, problemy z dzieckiem, z mężem, problemy finansowe, miała mega zły dzień, może właśnie mąż ją spowyzywał po prostu, bo im się nie układa i chciała się, to, to były jej emocje, ona chciała je przelać na ciebie, ale nie udało się, ponieważ ty masz serce pełne miłości. <laughs> No i zobaczycie, że będzie Wam lepiej. W każdym aspekcie swojego życia musicie łapać te złe myśli, bo my sami zbudowani nie jesteśmy z myśli, te myśli nas tworzą, one nas budują od środka. Bardzo, to słuchajcie, nie, nie, nie jest też bez kozery powiedziane i często to słyszycie, że od kogoś bije coś dobrego, że od kogoś bije taka dobra aura, taka ciepła aura, że z kimś przebywasz i jest Ci po prostu, no jest Ci po prostu dobrze, bo ta osoba jest zbudowana z dobrych myśli, ona tym kipi, emanuje, E, I dlatego Ty się też dobrze o tej oso- przy tej osobie czujesz, bo czujesz po prostu to ciepło, to światło, to, e, to dobro i to wiecie, teraz e, nie chcę tutaj brzmieć tak, nie wiem, wzniośle, natomiast, natomiast kończąc już, bardzo, bardzo Wam to, słuchajcie, polecam wypełniać siebie dobrymi myślami i da się nad tym, wierzcie mi, zapanować i da się nad tym pracować w każdym aspekcie swojego życia, zdrowia, rodziny, relacji z bliskimi, wyrzucać tą pierwotną myśl, bo niestety bardzo dużo ludzi się na tej pierwotnej myśli skupia i jakby na tym poprzestaje, nie wychodząc e, nigdzie dalej, prawda? E, więc bądźcie w tej drugiej grupie osób e, i no, i kreujcie swoje myśli, nawet jeżeli te złe będziecie mieli, bo to jest normalne i tu naprawdę nie ma, moim zdaniem naprawdę jest bardzo mało osób, które tak są mega tolerancyjne, że totalnie są wyzbyte oceniania, bo my już mamy taki charakter, że gdzieś tam mimo wszystko oceniamy ludzi, jesteśmy ciekawi yy, i niektórzy mówią, że a, ich nie interesuje życie innych, że yy, on jest wścibski. Oczywiście, że yy, nie mieszajmy wścibstwa, czyli wchodzenia z butami w czyjeś życie, wpieprzania się przed taką ciekawością. No jesteśmy ciekawi drugiego człowieka, jesteśmy ciekawi, jak żyje, jesteśmy ciekawi, jak wyglądają relacje rodzinne tej osoby, jeżeli na przykład już ją znamy, jest dla nas ważna, czy nawet obserwujemy tutaj w internecie. Po prostu to jest normalne i tak samo jak normalne są właśnie takie oceniające myśli, jak nawet filmy, przecież nawet jak filmy oglądacie na YouTubie, gdzie ktoś właśnie mówi, że a, bo to jest pięć minut z mojego życia, a ty tu będziesz mi teraz mnie oceniać. No właśnie, to są te oceniające myśli, prawda, gdzie my sobie kreujemy kogoś, więc bardzo często fajnie jest się zatrzymać yy, i nie tworzyć dalszych kreacji, prawda, czyli, czyli myśleć sobie, to jest pięć do dziesięciu minut życia tego człowieka, yy, to jest pięć do dziesięć minut najlepsze, co ten człowiek pokazuje, no bo przecież występuje publicznie, to nie będzie z siebie robił tutaj po prostu ofiary, albo nie będzie pokazywał brudów, kłótni, yy, momentów, kiedy płacze, się załamuje, kłóci z mężem czy z kimś tam, yy, więc no, szkoda tą osobę oceniać, bez sensu jest tą osobę oceniać, bo nie jestem w jej skórze, nie jestem w butach tej osoby, to co pokazuje, no to jest jej sprawa, ona to wybiera, co chce pokazać, mi się to nie musi do końca podobać, ale nie będę jej oceniać na podstawie kilku minut filmu. No, dobra, koniec, miało być krótko, słuchajcie, my jedziemy zaraz na imprezkę fajną. Właśnie zastanawiam się, czy dodać to tutaj, czy zrobić osobnego vloga. E, nie wiem, czy mówiłam Wam, że idziemy na takie, na imprezę do przyjaciela mojego Dawida. E, wszyscy mają być w takim e, klimacie lat siedemdziesiątych, e, mamy być poprzebierani, także w ogóle jestem mega ciekawa i mega podekscytowana. E, fajnie, no fajnie, słuchajcie, nawet mam ekstra strój. Jak mm, pewnie jak ten film się pojawi, to, to już na Instagramie Wam wrzucę, jak się przebraliśmy z moim Dawidem, także na Instagramie tutaj chyba też pokażę. Ja wiem zresztą, dobra, kończę na razie, <laughs> buziaczki wielkie.